Cześć, witam Was wszystkich w programie Pogaduchy do poduchy na kanale Piłka i Kosz. To będzie materiał, który nagrywałem w sumie idąc do pracy. Teraz powtórzę to, co do Was nawijałem, a po prostu nie było słychać. Znowu nie było dźwięku, nie wiem czemu. Słuchawki chyba się załączyły i przez to nie było żadnych dźwięków i nawijałem właściwie, nikt nie słyszał. Mój subskrybent Dętka napisał, że nic nie słychać, dlatego teraz powtórzę, o czym dzisiaj właśnie nagrywałem tuż przed północą. W ogóle dzisiaj jest wyjątkowy dzień, piątego czerwca. Z tego miejsca pragnę złożyć życzenia mojej córeczce kochanej, mojej Wiktorii. Wszystkiego co najlepsze dla ciebie. Yy, wiem, że także czasem odpalasz mój kanał, więc mam nadzieję, że odpalisz, usłyszysz, ale te życzenia oczywiście już ci składałem po północy, a jutro z samego rana znowu będziemy się słyszeć. A to jest kanał Piłka i Kosz i program Pogaduchy do poduchy. Dzisiaj mieliśmy pierwszy mecz półfinałowy w Lidze Narodów, mecz pomiędzy Niemcami na Allianz Arena. W, w Niemczech bardzo ciekawe spotkanie. Niemcy prowadzili po golu Floriana Wirtza, zawodnika, którego chce kupić Liverpool. Liverpool chce za niego zapłacić sto pięćdziesiąt milionów funtów. To będzie bardzo drogi zawodnik, ale chyba jest tego warty. Znakomita forma. Znowu pokazał się z dobrej strony, strzelił gola, ale Portugalia potem wyrównała po pięknym golu Francisco Conceição. Ja pamiętam jego tatę, Sergio Conceição, grał w Interze. Jego syn, no świetna bramka, piękny strzał i wyrównanie gdzieś tam na początku drugiej połowy. I w ogóle wszystkie bramki padły w drugiej połowie meczu. W pierwszej ani żadnych kartek, ani żadnych ciekawych sytuacji nie było. No Florian Wirtz strzelił tego gola, wyrównał ten, ten cały <clears throat> Francisco Conceição, a zwycięskiego gola strzelił znowu Cristiano Ronaldo. Zawodnik nieprawdopodobny, który gdzieś chce dobić do granicy tysiąca goli jako pierwszy w historii. Wczoraj bramka i dała ta bramka zwycięstwo Portugalii. Portugalia wygrała ten mecz dwa do jednego i zamelduje się w finale. Zmierzy się z drużyną Francji lub Hiszpanii, bo ten drugi półfinał dzisiaj i to jest przepiękny mecz. Dla każdego kibica piłki nożnej to jest mecz, którego nie można przegapić. To jest półfinał Ligi Narodów, a teraz nie ma żadnych ciekawych spotkań, żadnych meczów, więc ta Liga Narodów nam spadła jak z nieba, bo przynajmniej są jakieś mecze. Dzisiaj był jeden mecz, Niemcy, Portugalia jeden do dwóch, a jutro mamy także jedno spotkanie. Pojutrze, w piątek mamy także Polaków. Będziemy się mierzyć w meczu towarzyskim z Mołdawią, ale na ten moment skupiamy się na meczu jutrzejszym, na meczu Hiszpanów z Francją i Kylian Mbappé powiedział po zakończonym sezonie, podziękował swoim kibicom Realu Madryt, że dali mu wsparcie od pierwszego meczu i teraz będzie się starał przywrócić swoją znakomitą formę w reprezentacji, której nie ma. Od dawna nie strzela jakoś sporo goli, drużyna nie wygrywa. Niebawem Deschamps Nie będzie już trenerem Francuzów. Mówi się, że zastąpi go Zinedine Zidane. Zidane mówi, że to jest jego marzenie, poprowadzić Francuzów, swoją reprezentację, swój kraj, być selekcjonerem, więc prawdopodobnie właśnie Zinedine Zidane zastąpi Didier Deschamps. Deschamps zdobył sporo trofeów, sukcesów ma naprawdę sporo jak na te ostatnie lata. Po prostu Francuzi wygrywali Mistrzostwo Świata choćby za Deschampsa, ale są taką drużyną, że mogliby strzelać dużo więcej goli, bo oni strzelają jednego gola, potem się bronią, więc ta Francja trochę nie wykorzystuje swojego potencjału. Może z Zinedine Zidanem będą wyglądać lepiej w ofensywie, może będą lepszą drużyną. Na ten moment Hiszpanie są mistrzami świata i to Hiszpanie są faworytem w tym spotkaniu, ale nie jest powiedziane, że Francja tego meczu nie wygra. Jest naprawdę w świetnej formie, szczególnie Ousmane Dembele, faworyt do zdobycia złotej piłki, no bo przecież jego drużyna Paris Saint-Germain wygrała Ligę Mistrzów, a zazwyczaj zwycięzca, nie wiem, choćby Mundialu lub Ligi Mistrzów, potem jest faworytem do zdobycia właśnie tej prestiżowej nagrody, tej złotej piłki. Ale to jest złota piłka, więc to tam może się zdarzyć wszystko i ta do, nagroda nie do końca jest przyznawana zazwyczaj najlepszemu graczowi. Po prostu, no ale to jest bardzo często jeden z najlepszych graczy, ale też musi wszystko się zgadzać, jeśli chodzi o politykę, wiadomo, a że jest Francuzem, to Dembele ma szansę pokonać Yamala. Jeszcze jakieś dwa tygodnie temu nikt by tego Dembele chyba nie myślał, że mo- może powalczyć z Yamalem, ale Yamal odpadł w półfinale z Interem. Barcelona wygrała potrójną koronę, ale Dembele wygrał poczwórną koronę. Wygrał cztery trofea w tym sezonie, więc jeszcze więcej. Strzelił czterdzieści dziewięć goli razem z asystami w klasyfikacji kanadyjskiej. To jest nieprawdopodobny wynik. Po prostu wystawili go na środek ataku. Znalazł y, po prostu Luis Enrique, obecny trener Paris Saint-Germain, znalazł dla niego miejsce. Ustawił go na szpicy i tam po prostu Dembele zaczął być bardziej skuteczny. I Paryż po prostu w tym momencie ma najlepszą drużynę w Europie. Ja myślę, że jakby Barcelona trafiła na finał, by dostała się do finału, to by ten finał przegrała, bo Paryż po prostu był tak rozpędzony, w takiej dyspozycji, że w jeszcze wyższej, w jeszcze lepszej formie był niż Barcelona. Więc dzisiaj Portugalia znowu z Cristiano Ronaldo dała radę, wygrała i zagra w wielkim finale i oni zagrają o złoto Ligi Narodów i to będzie duża rzecz, jak wygrają. Oni wygrali jako pierwsi Ligę Narodów, mają szansę to powtórzyć teraz, ale Hiszpania będzie faworytem albo Francja. Myślę, że obojętnie, która z tych drużyn tutaj awansuje, będzie faworytem. Portugalia może i by była faworytem, jakby nie było Cristiano Ronaldo. Oczywiście to jest tylko moje zdanie, bo z Cristiano po prostu ten atak jest heliocentryczny, wszystko jest ustawione pod niego. On zawsze oczekuje na podanie, zawsze czeka na... Wystarczy go mocno pokryć, albo nie będzie miał dobrego dnia Ronaldo, no i Portugalia ma problem. Dlatego wydaje mi się, że Martinez y, y, mógłby wprowadzać świeżych, nowych zawodników, ale takie, taką postacią, jaką jest Cristiano Ronaldo, no nie da się go posadzić na ławce, nie da się go nie wystawić, bo to jest po prostu absolutna legenda tego Portugalii i on zawsze będzie chciał grać, póki będzie powoływany, będzie tym kapitanem, będzie najważniejszym graczem Portugalii. Bruno Fernandes musi się z tym pogodzić, wszyscy piłkarze Portugalii muszą się pogodzić z tym, że ten Ronaldo tam jest i gra i, za, i że gra duże minuty. Tym razem znowu dał radę, tym razem znowu poprowadził swoją drużynę do wygranej w półfinale z Niemcami. Duża rzecz, ale czy wygra finał? No zobaczymy. Na pewno nie będą faworytem w finale, bo mówię, będą znowu skupiać się na tym, żeby dogrywać piłkę do Ronaldo. Jeśli on nie strzeli gola, no to Portugalia może tego meczu nie wygrać. Jutro o dwudziestej pierwszej ten mecz Hiszpania-Francja będzie do obejrzenia i w T V P Sport, i na kanałach Polsat Sport i Polsat Sport Premium, więc każdy sobie będzie mógł wybrać, gdzie woli obejrzeć, jaki komentarz lubi. Ja prawdopodobnie odpalę telewizję polską, bo nie mam po prostu Polsatu, ale cieszę się, że jutro jest ten mecz i zobaczymy, czy Yamal potwierdzi swoją klasę, wartość i czy jednak Dembele tutaj. No to, to, to też jest jednak mecz, który będzie decydował o tej złotej piłce, bo jeśli Hiszpania wygra, to będą jakieś argumenty dla Yamala, a jeśli wygra Francja, no to jakieś argumenty zgarnie faworyt na ten moment przynajmniej, bo widziałem najnowszą klasyfikację i ten cały Ousmane Dembele jest na pierwszym miejscu, na drugim jest Lamine Yamal, a na trzecim jest Rafinha. Widziałem też takie zestawienie, największe szanse na mistrzostwo, choćby w La Lidze, i na pierwszym miejscu na przyszły sezon jest Real Madryt. Yy, może tak być, ale ja się nie do końca z tym zgodzę. Ja uważam, że Barcelona jest faworytem, ale yy, bo wygrała ten sezon i po prostu dlaczego mieliby nie powtórzyć i nie grać dalej tak samo dobrze. A tutaj jednak Xabi Alonso w Realu Madryt to jest coś nowego. To musimy zobaczyć, czy to będzie działało. Nie wiem tego, ale to jest kanał Piłka i Kosz. Jesteście w programie Pogaduchy do poduchy. Jest bardzo późna noc, ale ja tutaj chcę nawinąć zawsze na temat sportu kilka słów opowiem. Zawsze w nocy właśnie o trzeciej trzydzieści w nocy zawsze odpalajcie kanał Piłka i Kosz i program Pogaduchy do poduchy. Zawsze na temat piłki nożnej czy koszykówki. A jutro oprócz tej piłki mamy jeszcze mecz tenisa, bo w półfinale w Roland Garros zagra nasza Iga Świątek i będzie miała szansę yy, obronić ten tytuł, wygrać go po raz czwarty. Wygrała już trzy razy z rzędu, teraz jest półfinał, ale ten mecz jutro yy, to nie będzie łatwy mecz ze Svitoliną. Ciężka rozgrywka się szykuje, ale o godzinie czternastej każdy fan tenisa odpali chyba Igę Świątek i będzie kibicował. A my oczywiście o godzinie dwudziestej pierwszej odpalamy Ligę Narodów w T V P i oglądamy mecz Hiszpania-Francja. A dzisiaj mieliśmy ten mecz Niemcy-Portugalia. To był taki przedsmak tego, co nas czeka w najbliższych dniach właśnie dzisiaj. Mecz Hiszpanów z Francją, a jutro przecież zagrają nasi Nasi Polacy, nasza kadra, nasza reprezentacja i zmierzą się w meczu z towarzyskim meczu z Mołdawią. Zobaczymy, czy będą skuteczni, czy Krzysztof Piątek z Mateuszem Boguszem będą skuteczni, tak jak są w ligach swoich. Natomiast y, oczywiście Krzysztof Piątek już nie jest zawodnikiem Basza Szczekir. Odszedł do Arabii Saudyjskiej, o tym także już wspominałem na moim kanale. I będę już powoli kończył, bo przerwa dobiega końca. Pamiętajcie, odpalajcie co noc o trzeciej trzydzieści w nocy program Pogaduchy do poduchy. A teraz życzę Wam już kolorowych snów. Wyśpijcie się dobrze. Do samego rana nie zostało wiele godzin. Ale jutro piękny dzień, piątego czerwca, dla mnie też wyjątkowy. Mam nadzieję, że dla Was również jutro czwartek. Więc teraz śpicie dobrze, a jutro słyszymy się ponownie na kanale Piłka i Kosz, czy w programie Pogaduchy do poduchy, czy na innych, czy w innych programach na kanale Piłka i Kosz. Wszystkich zachęcam do subskrypcji, do lajkowania i do komentowania oczywiście. A teraz dobrej nocy. Hej!